Proszę bardzo. Już niedługo nie będzie trzeba wysyłać równiarki, bo będziecie mogli jechać Bez równiarki, tak, po jakimś suchym terenie.
Bez równiarki jeszcze.
Panie burmistrzu i panie wójcie, chciałem bardzo serdecznie podziękować panom, ale również Radzie za to, że wspomagacie nas, że dokładacie środków i przez to możemy więcej tych dróg robić wspólnie, bo to jest tak, jak wielokrotnie powtarzamy, jak z panem burmistrzem i z panem wójtem, to jest sukces, ale wszystkich mieszkańców, bo to robimy dla mieszkańców, bo przecież po tych drogach, czy to gminnych, czy powiatowych, to mieszkańcy nasi jeżdżą. Także bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że współpraca będzie nadal taka owocna.
Odkąd pamiętam, ta droga, taka można powiedzieć problematyczna, która łączy dwie gminy, a jednocześnie jest takim skrótem, jednocześnie do Kielc przez jadąc z Włoszczowy, była problematyczna. Ja w samorządzie 20 lat już jestem i odkąd pamiętam, to ten problem zawsze występował, zawsze mieszkańcy, radni apelowali o to. Cieszę się, że uda się zrealizować. Szanowni Państwo, to co pan starosta wcześniej powiedział, bardzo istotne, ważne jest komunikacja, przemieszczanie się, ale ja będę powtarzał z uporem maniaka, że dobrze zorganizowana sieć dróg to przede wszystkim rozwój gospodarczy, to taki krwiobieg, który myślę, że poza bezpieczeństwem da również, że tak powiem, jaką wartość dodaną w zakresie rozwoju gospodarczego naszych małych ojczyzn. Gratuluję mieszkańcom przede wszystkim, bo to jest wasz sukces.
W gminie Secemin jest to ważny odcinek, będzie ze względu na to, że będzie poszerzony, jak również wybudowany chodnik, posłuży to bezpieczeństwu mieszkańców, zwłaszcza że no, Secemin się rozbudowuje i te ciągi komunikacyjne już w standardach takich nowoczesnych są bardzo ważne. Dziękuję serdecznie jeszcze raz wszystkim.
Ale też dziękujemy Radzie Gminy w Krasocinie za dofinansowanie tego odcinka, tych odcinków dróg.
Duży może więcej. Duży w rozumieniu trzech jednostek współpracujących i solidarnie rozumiejących się co do potrzeby zadań. Jeszcze bardziej radować będzie mieszkańców naszych gmin i naszego powiatu, kiedy przyjdzie nam odebrać, przekazać i korzystać w sposób bezpieczny.